No to słuchajcie, zaczynamy spotkanie i naszą krótką opowieść i podróż po świecie wymian i wyjeżdżania za granicę, żeby robić fajne rzeczy. Krótka agenda i plan tego, o czym będę gadał. Najpierw w wprowadzeniu trochę Wam opowiem o skrótach, które no, są problematyczne, nie? Mamy ich tonę w IFMS-ie, o tonę za dużo, ale no, czasami potrafią ułatwić trochę robotę, żeby nie rozwijać tych wszystkich długich nazw. Je bardzo króciutko, bardzo króciutko omówię. Później przejdziemy do creme de la creme tego webinaru tak naprawdę, bo to jest klucz tego, co macie się stąd dowiedzieć, czyli to, w jaki sposób aplikujecie na wymianę. To jest właściwie tuż za rogiem, za tydzień. No tam będą daty, ale to zresztą zobaczycie. Już niedługo to się będzie zaczynać, no i tutaj krok po kroku Wam wyjaśnimy, jak się to robi i co trzeba przygotować. No i tam potem jeszcze dwa słowa o kwalifikacji później i substytucjach, ale no to później. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten słowniczek i o te głupie skróty, to tak, EC, czyli Exchange Conditions, to jest taki dokumencik na stronie exchanges.ifmsa.com chyba, tam gdzieś dalej jest to w prezentacji. I jak będziecie chcieli gdzieś wyjechać, to to jest pierwszy dokument, do którego musicie zajrzeć, zanim w ogóle zaczniecie cały proces kwalifikacji, bo tam są napisane, jak nazwa wskazuje, wszystkie wymagania, które musicie spełnić jako student przyjeżdżający do danego kraju, na dany uniwersytet, znaczy do danego kraju, bo Exchange Conditions to dotyczą kraju przyjmującego. NMO to skrót od jakby konkretnego oddziału IFMSY, w sensie jako tej całej federacji. Najczęściej jest to tożsame z krajem, do którego się jedzie. Znaczy, że jest taka, jak w Polsce jest jedna IFMSA-Poland, to w innych krajach też bardzo często tak jest. Czasami jest tak, że w Brazylii, z tego co kojarzę, to są dwa albo trzy takie jakby mniejsze IFMSy. Ale no, to jest NMO. LC to jest oddział po prostu, tylko po angielsku. Leo Lore to ja albo Patryk, no albo ludzie na miejscu, którzy będą się już zajmować wami, jak wyjedziecie. A Neonore to nasi odpowiednicy, tylko na szczeblu narodowym. I tutaj też ważna sprawa, w IFMS-ie mamy taki łańcuszek kontaktów, powiedzmy, do tych osób nie piszecie. Mimo że aktualni Neo Out i Nori Out są z Gdańska i część z Was może nawet ich zna, kojarzy i w ogóle, to w sprawach IFMS-owych mimo wszystko piszecie do nas, do mnie i do Patryka, a dopiero potem my, jeżeli będzie taka potrzeba, to kontaktujemy się z Nio i z Nori.
Czym są w ogóle te wymiany? Bo część z Was pewnie już trochę o nich słyszała i wie, o co chodzi, ale no, możemy mieć tutaj też przecież osoby z pierwszego roku z różnych kierunków studiów. No i tak, SCOPE to są dużo częściej wybierany program wymianowy, bo ze SCOPE można wyjechać na praktyki kliniczne gdzieś tam za granicę, wiecie, iść do oddziału i pracować przy lekarzach, będąc pod opieką lekarzy, można widzieć pacjentów, zajmować się nimi i tak dalej, i tak dalej. Dwie ważne rzeczy. Na wymianę SCOPE może pojechać tylko student kierunku lekarskiego, który jest po trzecim roku, to znaczy skończył zajęcia z trzeciego roku i wakacje po trzecim roku może się na taką wymianę udać. Wcześniej nie ma takiej możliwości. A jeżeli chodzi o...
Tak, czyli jeżeli mogę ci się wciąć,
Tak, jasne, wcinaj się.
to właśnie, żeby to było dobrze zrozumiane, bo ja na przykład długi miałem z tym problem, żeby to zrozumieć. Jak jeżeli jesteście na trzecim roku, to właśnie możecie już aplikować na to, żeby pojechać w te wakacje na wymianę po trzecim roku.
Tak. To bardzo dobrze, że to dodałeś. Na takiej samej zasadzie na SCORI możecie aplikować tak naprawdę już teraz, jeżeli jesteście na pierwszym roku i udało się wam tam jakieś punkty zdobyć. Wiem, że Egipt chyba poszedł kiedyś za 4 punkty, więc jest szansa, że się wyjedzie. Moja znajoma miała szansę wyjechać do Brazylii po swoim pierwszym roku, bo zaaplikowała chyba w późnej kwalifikacji. No i tam z różnych przyczyn musiała odpuścić, ale się na wymianę dostała, więc warto próbować nawet na tym pierwszym roku. No w każdym razie, wymiany ze SCORI to są wymiany naukowe i one, no tam już się pacjentów raczej nie widzi, nawet nie raczej, po prostu się ich nie widzi. Najczęściej siedzimy w laboratorium i jesteśmy przypisani do jakiegoś konkretnego projektu naukowego, który się toczy na jakimś uniwersytecie. Tam jest jakiś gość, który jest chętny przyjąć was jako swojego praktykanta, no i się do niego tak podłączacie, no i razem z nim siedzicie w tym laboratorium i robicie, co wam tam się zamarzy tak naprawdę. Już o bardzo różnych projektach słyszałem i bardzo różne, Jezu, relacje zdjęciowe z tych wymian SCORI widziałem. No i tutaj disclaimer. Po pierwszym roku można już wyjechać, to już zaznaczyłem, ale nie trzeba być studentem lekarskiego, żeby tam pojechać. Czyli jeżeli studiujecie farmację albo Jezu, tam mamy jeszcze na uczelni pielęgniarstwo, no i te wszystkie inne okołomedyczne kierunki, które u nas są, to możecie wyjechać na taką wymianę. Ba, w tym roku wyjechał właśnie z SCORI student, który jest na Gumedzie i na UG, na tym międzywydziałowym biotechnologicznym wydziale. I sobie pojechał, bo dołączył do IFMSY, no i mógł wyjechać dzięki temu. Oba te programy wymianowe, to znaczy wyjazd w ramach obu tych programów wymianowych trwa 4 tygodnie.
I w sumie nie wiem, czy teraz, ale może już teraz. A nie, dobra, najpierw jak wyjechać na wymianę. No zaczynamy od tego, że trzeba uiścić składkę członkowską i być oficjalnie członkiem IFMSA-Poland oddziału Gdańsk w bieżącym roku akademickim. Żeby uiścić tą składkę, no to na stronie gdańsk.ifmsa.pl trzeba zapłacić. No i tyle. Tam chyba blika można strzelić kartą i coś tam, przelewem klasycznym też, z tego co pamiętam. Punkty. Bo oczywiście kwalifikacja, jak zapewne wszyscy wiecie, ale no i tak muszę to powiedzieć, kwalifikacja, znaczy ludzie, którzy się kwalifikują, są układani pod względem liczby punktów. Znaczy się ci, co mają więcej punktów, mają większą szansę na to, że pojadą do kraju, który sobie wybrali jako bardziej chciany przez danego studenta, który wyjeżdża. No i te punkty zbieramy do 31 października tego roku. Wtedy jest punkt odcięcia i wszystkie punkty zdobyte do tego momentu, jeżeli nie jechaliście na jakąkolwiek wymianę, jak jechaliście, no to punkty zdobyte od wymiany do 31 się wliczają do puli, która potem będzie no, tą porównywaną z innymi studentami, którzy też się na wymianę kwalifikują. Poza tym podczas tej kwalifikacji można zdobyć dodatkowe punkty za średnią z ocen z ostatniego roku, to jest ważne, działalność w kołach naukowych i publikacje, konferencje naukowe i inne działania naukowe, znaczy okołonaukowe, a wszystkie szczegóły znajdują się w regulaminie wymian SCOPE i regulaminie wymian SCORI, który jest na oficjalnej stronie IFMSY w zakładce dokumenty bieżące, z tego co pamiętam, to też chyba gdzieś tam dalej będzie, bo te regulaminy, jeżeli będziecie się aplikować na nasze wymiany, to i tak będziecie musieli przeczytać i podpisać.
Tak, potem będą linki do dysku, gdzie właśnie będą zamieszczone wszystkie dokumenty i do SCOPE, i do SCORI, z którymi się musicie zapoznać i które będą obowiązujące.
Tak. Mhm. Swoją drogą tą prezentację, którą teraz wam wyświetlam, to ona do was trafi. Pewnie jeszcze dziś wieczorem, a jak dziś wieczorem nam się nie uda, to na pewno jutro już ją będziecie mieć do wglądu razem ze wszystkimi ważnymi linkami i plikami, które będą wam potrzebne do kwalifikacji. No tutaj króciutki opis tego, jak to ma wyglądać, znaczy potwierdzenie tych waszych dodatkowych punktów, dokumenty, które mają wam dać te punkty. Średnia ocen, tam musi być pieczęć z dziekanatu, żeby to było przez was zaakceptowane. Jeżeli chodzi o działalność w kołach naukowych, to jest ważne, pełne lata działalności, znaczy się, że jeżeli w tym roku dołączyliście do jakiegoś koła naukowego i technicznie rzecz biorąc moglibyście wybłagać u opiekuna no, potwierdzenie, że już przynależycie w tym roku akademickim, no to to się jeszcze nie będzie liczyć. Dopiero za rok będzie, no albo jeżeli w ubiegłym roku akademickim uczestniczyliście w działalności jakiegoś koła, no to wtedy dostaniecie za to punkty. No i publikacje, konferencje, no to to wszystko musi być potwierdzone. O, zobaczę na czacie, bo pytanka poszły chyba.
Egzaminowych. Średnia ocen w ogóle u nas na studiach dotyczy egzaminów. Ale Patryk widziałem, że odpowiedział, to no, może niepotrzebnie jestem nadgorliwy. Dalej, lista kontraktów SCOPE i SCORE w ramach kwalifikacji wczesnej, czyli tej kwalifikacji, o której opowiadam tak naprawdę od samego początku. Te listy wrzucimy Wam na Facebooka dzisiaj wieczór, tuż po tej, albo w sumie Patryk, jakbyś mógł, to możesz nawet na czat wrzucić, to od razu będziecie mogli sobie
Tak.
zajrzeć na tę listę, bo do prezentacji nie zdążyłem tego wrzucić, aczkolwiek już to mamy, więc no, będziecie mogli sobie przejrzeć, do jakich krajów można wyjechać i ile tych kontraktów tam jest. Czy tutaj jest napisane? Tak, jest napisane o liście lokalnej. Moich wymian, czyli tych naukowych, to nie dotyczy, ale wymian, którymi zajmuje się Patryk, to już jak najbardziej, bo poza listą ogólnopolską, wczesną, czyli taką, do której aplikują się ludzie z całej Polski, z całej IFMSA-Poland, to mamy jeszcze listę lokalną, do której kwalifikują się, znaczy która jest dostępna tylko dla ludzi z danego konkretnego oddziału. No i my też mamy swoją listę lokalną w Gdańsku i tam będą kraje, w sensie kontrakty na wymiany do różnych krajów, o które będziecie walczyć tylko z innymi członkami oddziału Gdańsk. No i lista późna to jakby jest powiedzmy, nie jakby po prostu, to jest lista, na której będą kontrakty, które się albo nie przyjęły, znaczy nikt się na nie nie zakwalifikował, albo gdzie porezygnowali, no i ona będzie później, pod koniec listopada. Rodzaje kontraktów. Kontrakty bilateralne to są no, tak zwane dwustronne wymiany, znaczy się za każdego studenta, który od nas wyjeżdża, to jeden do nas przyjeżdża. I za to, że oni się tam wami zajmują za granicą, to my się nimi zajmujemy tutaj w Polsce, czy konkretnie u nas w Gdańsku. A kontrakty unilateralne, no to są jednostronne, no i one w sumie to różnią się tylko, my nie przyjmujemy nikogo w zamian, no ale to się wiąże z kosztami. To po prostu trzeba dodatkowo zapłacić, a ta opłata, znaczy wysokość tej opłaty jest zawarta w Exchange Conditions, o których mówiłem wcześniej. No, listy kontraktów to pewnie są już na czacie, a jak nie ma na czacie, to o, Patryk rzucił, to są już na czacie, możecie je przejrzeć. No, Exchange Conditions. To jest ten pliczek, o którym wam wcześniej mówiłem, w którym jest opisane wszystko, czego wymaga dany kraj, żeby mógł was przyjąć. No i no, trzeba to przeczytać przed aplikacją, żebyście potrafili ocenić, czy będziecie w stanie spełnić te wszystkie ich oczekiwania, czy nie. Zazwyczaj się udaje i z grubsza to nie stanowi jakiegoś gigantycznego problemu poza powiedzmy papierologicznej natury problemem, bo tych dokumentów jest masa i ja sam się w nich jeszcze czasami gubię. No ale to wszystko razem przejdziemy. Niektóre kraje wymagają dodatkowych dokumentów poza takimi klasycznymi, o których będziemy mówić z Patrykiem później już, jak się zakwalifikujecie i dostaniecie jakieś kontrakty. No niektóre kraje mają wymagania co do kierunku i lat studiów. Tak? Tak, no niektóre mają. No i nie zawsze na angielskim się przejdzie i czasami są potrzebne jakieś inne certyfikaty językowe. No a reszta to no zresztą tak jak widzicie na prezentacji. No, na stronie, którą to może później wam podlinkuję, żeby teraz nie wychodzić, albo Patryk, możesz mi podlinkować Exchange Conditions z bazy IFMS-owej. To tam możecie przeczytać do tych wszystkich krajów, do których można wyjechać. No i w sumie to tyle. No, w krajach Ameryki Południowej, tak jak piszę, na przykład czasami hiszpański jest potrzebny. No i tutaj to jeszcze, no niby z angielskiego, nie, ale może wypada przetłumaczyć. Jak jest napisane required, to no to wiadomo, że tego wymagają i jak tego nie będzie, to nie przyjmą. No a jak jest accepted, no to że spoko, ale nie będą strzelać, jak nie będziecie umieć mówić w tym języku. Aplikacja, czyli to clue, po które tutaj większość z Was pewnie przyszła. My na samym początku będziemy od Was wymagać trzech dokumentów papierowych albo skanów na mailu i złożenia formularza elektronicznego, czy nie złożenia, a właściwie wypełnienia. No i tak, jeżeli chodzi o, a to też ważne, tu piszę, abym to pominął, można aplikować tylko na jeden z naszych programów, znaczy albo na SCORE, albo na SCOPE w trakcie wymiany wczesnej. To jest ważne, bo no za aplikację do obu tych programów to no, jest dyskwalifikacja. Papierowy formularz. Ten papierowy formularz będzie, kurczę, chyba nie mam go pobranego, żeby wam go pokazać. On będzie w dysku, który jest podlinkowany parę slajdów dalej. No i musicie go po prostu wypełnić zgodnie z tym, co jest tam napisane. To jest jednostronne i raczej łopatologiczne. Zeskanować i wysłać nam na maila razem z wcześniej wspomnianą tą opłatą członkowską, znaczy potwierdzeniem z banku, wyciągiem z banku albo tam potwierdzeniem z Blika, no i certyfikatem językowym. Ten certyfikat językowy może być oceną z angielskiego, znaczy to może być wyciągnięta ocena z języka angielskiego. Od czwórki chyba w górę. Patryk, popraw mnie, jeżeli mówię źle, ale tak, Patryk kiwa głową, od czwórki w górę to jest no, akceptowalne.
Zgadza się.
A jeżeli jeszcze nie skończyliście języka angielskiego, no to my będziemy dla Was organizować i tak taki egzamin razem ze studium praktycznym nauki języków obcych naszej uczelni. No i tam będziecie mogli ekwiwalent tej czwórki z Angola sobie zdobyć.
Przepraszam cię bardzo, mogę przerwać na chwileczkę?
Tak, jasne.
Bo właśnie ja jestem na pierwszym roku i dopiero zaczęłam angielski, ale mam certyfikaty dwa z angielskiego i czy wtedy też bym nadal musiała pisać ten test, czy już
Mhm.
A jakie masz certyfikaty?
był FCE i CAE?
Tak, to nie musisz pisać żadnego testu.
Okej, no to super, to dzięki bardzo.
Też IB w niektórych przypadkach się liczy.
Okej, to super.
U mnie na przykład się liczyło IB.
Okej, to IB też mam, to także, okej, to super.
Mhm. Dobra, to super, to super. Chyba nie znam odpowiedzi na to pytanie. Dobrze, mamy znowu Patryka. No, potem, czyli od 2 do 4, tak dobrze pamiętam, od 2 do 4 listopada, jak już wyślecie nam te wszystkie papiery albo skany, to trzeba na stronie IFMSY i konkretnego oddziału, no w tym przypadku mamy na zdjęciu Białystok, wy to musicie zrobić w Gdańsku, wypełnić ten formularz elektroniczny. No i tyle w sumie. Koszta, bo oczywiście koszta są i to w sumie nie aż takie małe. Są trzy opłaty, które trzeba uiścić, żeby na taką wymianę pojechać. No i mamy tak, opłatę kontraktową. Ona idzie do federacji za członkostwo, tak jak piszę na slajdzie, i wynosi 250 zł. 500 zł to jest opłata za to, że no, tam na miejscu się wami zajmą, w takim sensie, że no, jak wy wyjedziecie, to za was przyjedzie tutaj jakiś student i my musimy w oddziale wydać pieniądze, żeby się nim zaopiekować, tam ogarnąć spanie i wszystko. No to na to idą te pieniądze. No i 300 zł opłaty zwrotnej, którą można odzyskać w trakcie, znaczy po tym, jak się zakwalifikujecie na wymianę i no, będziecie robić rzeczy w trakcie roku akademickiego. Ostatnio na posiedzeniu zarządu oddziału uchwaliliśmy uchwałę dotyczącą opłaty zwrotnej tegorocznej i to na pewno dostaniecie to na mailing, jeżeli już nie dostaliście, a my i tak jeszcze to wrzucimy wam na Facebooka w poście, który będzie podsumowywał to całe spotkanie. No, tak jak piszę, te powyższe opłaty dają wam, to nie jest idealne słowo, ale powiedzmy w trakcie tej wymiany nocleg przez wszystkie 4 tygodnie, no i jeden ciepły posiłek w ciągu dnia. A jeżeli na miejscu nie załatwili wam tego ciepłego posiłku, no to dostaniecie kieszonkowe, tak żeby samemu sobie coś kupić. No tego, czego wam IFMSA nie opłaca, znaczy IFMSA, no tak naprawdę sami to opłacacie, ale poprzez IFMSA, no to wizę, bilet lotniczy, szczepienie i ubezpieczenie trzeba załatwić w własnym zakresie. No a jakieś tam szczególiki to zawsze można znaleźć w Exchange Conditions albo pytać nas i my wtedy będziemy się albo głowić sami, albo pytać mądrzejszych od nas.
No, ogłoszenie wyników nastąpi 14 listopada dla ogólnopolskiej i 15 listopada dla lokalnej listy. Jak już się dostaniecie, no to w 7 dni trzeba zapłacić tą opłatę kontraktową, która idzie do federacji, przysłać nam potwierdzenie na maila. Maile będą na końcu tej prezentacji, notabene. No i my się do Was odezwiemy, wyślemy Wam takiego mailika, w którym będzie właśnie napisane, że dostaliście kontrakt i w ogóle. No i pomożemy Wam założyć konto w serwisie Exchanges i tam w tym serwisie potem będziemy działać, <clears throat> żeby wymiana Wam się udała i żebyście na nią pojechali ostatecznie. Jak się nie dostaniemy w kwalifikacji wczesnej, to świat się nie wali i nic się nie kończy, bo jeszcze jest kwalifikacja późna i substytucja. Tak jak mówiłem, kwalifikacja późna będzie się odbywała pod koniec listopada. 22 się dowiemy, jakie kraje będą na tej późnej liście. 23, 25 to czas na to, żeby złożyć dokumenty. Na 1 grudnia będzie ogłoszenie wyników. I w sumie to tyle. Dokumenty wszystkie wymagane są takie identyczne jak w kwalifikacji wczesnej, jeżeli się nie mylę. Substytucje to taki wentyl bezpieczeństwa, powiedzmy, dla osób, które z różnych przyczyn zrezygnują z wymiany albo nie będą mogły ostatecznie pojechać. No i tak, żeby kontrakt się nie zmarnował, no to można się ubiegać o przejęcie jego. No i tam nie trzeba mieć żadnych punktów do kwalifikacji, no i działa na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Znaczy kto pierwszy się zgłosi po utracony przez kogoś z różnych przyczyn kontrakt, no to ten go dostaje. Zapisy będą się odbywać przez formularz, ojejku, przewinąłem. Na fanpage Exchanges on się będzie pojawiał, znaczy ten formularz się pojawi. No i tyle. No. Przy substytucjach trzeba się dużo bardziej spieszyć, bo tam jest mało czasu generalnie na uzupełnienie wszystkich ważnych dokumentów po tym, jak już dostaniecie kontrakt, ale to o tym jeszcze będziemy mówić, jak substytucje będą troszeczkę bliżej. Tutaj są hiperłącza do wszystkich ważnych miejsc, z których będzie trzeba korzystać w trakcie aplikacji, znaczy w trakcie składania aplikacji na wymianę. No i tak, te dyski do dokumentów, to o tym Wam mówiłem, tam są wzory tego formularza aplikacyjnego, tego do wpisania średniej ocen i certyfikatu językowego. No i w sumie to tyle. No jest strona na fejsie, Exchanges, Instagram i baza relacji, na którą można tam, a znaczy można poczytać relacje osób, które wyjeżdżały i można to tam też, nie pamiętam teraz jak, ale na pewno można tam wrzucać, jak już się samemu pojedzie. W ten sposób zresztą można odrobić trochę część, troszeczkę tej opłaty.